Witajcie serdecznie i dziś będzie trochę death metalu, czyli czegoś, czego podobno na tym kanale brakuje, ale za sprawą tej płyty nie będzie brakować, bo to jest moim zdaniem jedna z najlepszych death metalowych płyt, jaka w Polsce powstała, a jednocześnie moja ulubiona płyta Vader. Tak, moi drodzy, bo zebrałem się wreszcie i kupiłem moją ulubioną płytę Vader, czyli album Litany. Album Litany, do którego zakupu zbierałem się, no długo się zbierałem. Jak oglądacie regularnie moje materiały o winylach, to na pewno pamiętacie, że wielokrotnie mówiłem, że poza nowościami staram się zebrać na winylach moje ulubione albumy, które w dużej mierze ukształtowały mój gust muzyczny. I jedną z takich płyt jest właśnie wydana w dwutysięcznym roku płyta Vader zatytułowana Litany. I jako że był to rok dwutysięczny, to ja już byłem długowłosym młodzieńcem, który już świadomie słuchał takiej muzyki, w pełni świadomie, więc też wiedziałem, czym jest Vader, czekałem na nowego Vadera i to była płyta Vadera, która, tak jak powiedziałem, była wyczekana, jednocześnie najzwyczajniej w świecie wgniotła mnie w ziemię, bo to był właśnie Vader, którego ja najbardziej lubię słuchać. Szybki, dynamiczny, krótki jest to album, bo ma raptem trzydzieści minut, natomiast tutaj nie ma absolutnie ani jednej sekundy nudy. I powiem Wam od razu, że ten krążek nie zestarzał się przez tych dwadzieścia pięć lat w ogóle. Nic a nic. A mówię o tych dwudziestu pięciu latach, bo to jest reedycja właśnie na dwudziestopięciolecie, zresztą w takiej fajniejszej, kolorystycznej wersji, przez co musiałem chwilę dłużej na nią poczekać, no ale o tym jeszcze za chwilę. A teraz przyjrzyjmy się, jak wygląda reedycja płyty Litany zespołu Vader, wydana na dwudziestopięciolecie. Jeśli dobrze pamiętam, zamawiałem ją w maju tego roku, a przyszła do mnie jakoś na przełomie czerwca i lipca, więc jakby nie patrzeć, dość świeża. Chwila przerwy na dwa ogłoszenia koncertowe imprez organizowanych przez partnera kanału Winiary Bookings. Co ciekawe, obie kapele są z Belgii, ale nie będą grać razem i tworzą coś zupełnie innego. Pierwsza z imprez to występ Arkangel, czyli traszujących typów, którzy tak się złożyło, że od dwa tysiące ósmego roku nie nagrali żadnej płyty. No ale koncertują, więc to się ceni. W poznańskim klubie Dwa Progi zagrają w towarzystwie Sorcerer i Nothing But Remains. Kiedy? dziewiątego września. Drugi koncert to występ zespołu Wiegedood i serio, sprawdzałem wymowę, ale jak się walnąłem, no to mnie poprawcie. Black metal i to serio niezły wypełni czternastego września przestrzeń koncertową warszawskiego klubu Voodoo. Zespół zagra w towarzystwie francuskiego ambientowego projektu Trea Sectori. Serdecznie zapraszam Was na oba koncerty i jak zawsze linki, gdzie można kupić bilety, znajdziecie w opisie filmu. Czy to jest najlepsza okładka Vader? No, pewnie nie, natomiast ja mam do niej przeogromny sentyment. Pamiętam, że miałem też taki plakat w moim młodzieńczym pokoju. Z tyłu prezentuje się natomiast tak. Niestety nie mam możliwości sprawdzenia, jak wyglądała pierwsza winylowa edycja Litany od Vadera, no ale W sumie też myślałem chwilę, żeby ją kupić, ale z tego co widziałem, no, osiąga dość wysokie ceny, więc zdecydowałem się na reedycję, więc jak tylko dowiedziałem się, że będzie taka reedycja, no nie, nie zastanawiałem się nad zakupem ani sekundy. Jak doskonale wiecie, ja mam trochę chyba nawet zbyt wygórowane oczekiwania, jeśli chodzi o reedycję i często liczę na to, że w związku z tym, że mamy jakiś okrągły jubileusz wydania, w tym wypadku dwudziestopięciolecie, no jakby nie patrzeć ćwierć wieku, to wydawca i zespół zdecydują się, żeby właśnie na tym jubileuszowym winylu zrobić coś bardziej, lepiej, mocniej. No tu się tak nie wydarzyło i tutaj pierwszym jakby sygnałem do tego jest okładka, która nie jest rozkładana, po prostu wsuwamy w nią płytę. Ale na szczęście nie jest tak źle, jak mogłoby się wydawać. Nie jest to tak biedna wersja jak Katatonia, którą tutaj pokazywałem, czy My Dying Bride, którą tutaj pokazywałem, bo jest zdecydowanie lepiej, a głównie dlatego, że mamy tutaj bardzo fajny insert. Insert, który jest w formie książeczki. Pewnie tutaj nie będzie dobrze widać, więc jeszcze postaram się zrobić to w przebitkach. No ale generalnie jest tutaj troszeczkę jakby kontentu, więc jest co czytać, są teksty utworów, jest trochę zdjęć zespołu, więc nie jest to taka biedowersja, natomiast też wiadomo, można by się było pokusić o coś więcej, ale fajnie mi się to czytało. Przy słuchaniu przypomniałem sobie teksty, chociaż dużą część i tak znam na pamięć, więc nie było do końca takiej potrzeby. Powiem szczerze, że trochę liczyłem na jakiś plakat, żeby, jak widzicie, nie ma tutaj żadnego plakatu, więc go sobie nie powieszę, ale już mam tyle plakatów, że jak któregoś dnia stwierdzę, że zapieprzę ten pokój <laughs> plakatami, tak jak robiłem to za dzieciaka, no to będzie co wieszać. Natomiast no, fajnie by był taki jakby hołd dla starych czasów, dla tych starych metalowych czasów właśnie z przełomu lat dziewięćdziesiątych i, i kolejnego wieku, kiedy ja byłem gówniarzem i wieszałem sobie takie plakaty. Natomiast no tutaj czegoś takiego nie ma, ale przechodzimy do płyty, bo płyta jest w trochę fajniejszej wersji niż ta klasyczna, czarna, którą pewnie większość kupiła przy tej reedycji. I też przez to, że jest to trochę fajniejsza, ciekawsza, mniej spotykana wersja kolorystyczna i taka niespodziewana trochę jak na Litany Vadera, no to musiałem trochę dłużej na nią poczekać, aczkolwiek wiadomo, że tutaj e, najszybciej, o właśnie, najszybciej płyty dostali ludzie, którzy kupili tę reedycję bezpośrednio na oficjalnej stronie Vadera. Później ja kupowałem Fallen Temple, więc wiadomo, że ci redystrybutorzy, e, którzy jakby zamawiają gdzieś te albumy, a później sprzedają u siebie, muszą też chwilę poczekać na dostawę i tutaj też tak było, że trzeba było chwilę poczekać. A jaka to jest wersja? Ano taka, jak pokazuje tutaj naklejka, która była na folii, Clear Gold Splatter. No i moi mili i niemili, jak prezentuje się Clear Gold Splatter? Ano prezentuje się tak. Jak zawsze na przebitkach na gramofonie to będzie fajniej wyglądać, ale już tutaj możecie zobaczyć, że jest to wersja clear, czyli przezroczysta, ale nie taka idealnie przezroczysta, taka troszeczkę Maślana chciałem powiedzieć, delikatnie mleczna, przechodząca właśnie takie mm, mleczne <laughs> cappuccino. Lepiej to wygląda z tej strony, którą wam pokazywałem, tu trochę gorzej, bo mamy niebieską, niebieską, dobrze mówię? No niebieską, tak. Niebieską tutaj grafikę, więc to gorzej wygląda, natomiast bardzo fajne wydanie. Nie jest jakieś, wiecie, super wypasione, bo ze trzy takie płyty mam, natomiast fajnie, że jubileuszową wersję mam w takim czymś innym niż klasyk w czerni, bo bardzo fajnie to wygląda. Już Wam pokazuję też, jak się prezentuje w połączeniu z okładką, bo sami wiecie, to jest dla mnie dość ważne. Ci p***ni metalowcy i ich kolorowe winyle. A prezentuje się to, moi mili, z okładką tak i powiem Wam szczerze, że pasuje mega dobrze. Czy dobrze widać? Mega dobrze pasuje, bo jest podobna jakby stylistyka kolorystyczna, te kolory do siebie pasują, więc jest to jak najbardziej spójne. Ale to nie wygląd jest w tej reedycji winylowej Litany Vadera najważniejszy. Powiem od razu, nie wiem, jak brzmiała oryginał, ale ta wersja na reedycję z winyla brzmi rewelacyjnie. No powiem Wam, że jak się zastanawiałem, czy mój gramofon, moja wkładka, moje kolumny i mój wzmacniacz, który spinają się w jeden system do słuchania muzyki z winyli, ma mocne basy i przejmujące, to już nie mam absolutnie żadnych wątpliwości, bo tutaj ten bas jest tak walący w łeb, że współczuję sąsiadom, bo myślę, że przy każdym odsłuchu, przynajmniej przez te pół godziny, kiedy przeleciały dwie strony tego wydawnictwa, to pulsowało im w głowach i o to chodzi w tej muzyce. A sama muzyka, słuchajcie, moim zdaniem to jest najlepsza płyta Vadera. Oczywiście możecie się ze mną zgodzić lub się ze mną nie zgodzić. Pewnie część się zgodzi, pewnie się nie zgodzi. Jest to też mój ulubiony album Vadera. Moim zdaniem album, jeśli chodzi o kompozycję, o muzykę, jaką gra Vader, kompletny. Nie ma tutaj absolutnie żadnych dłużyzn. Jest pełna moc od samego początku do samego końca. Jest przynajmniej kilka numerów, które po prostu wgniatają w ziemię. I oczywiście mówimy o takich kawałkach jak Wings albo Cold Demons. Oczywiście. To jest jeden z tych krążków, których mogę słuchać w kółko i już kładąc sobie ten album na gramofonie, on nie schodzi przez dwa dni. Słucham go serio w kółko. Mogę do tej płyty wracać cały czas. To jest właśnie jedna z tych płyt, do których bardzo często wracałem na przestrzeni lat. Czy to z kasety, czy to z C D, czy właśnie z winyla, ale też oczywiście wiadomo ze streamingu. I robię to regularnie, kilka razy w roku i właśnie na tym polega też moja frajda z kupowania winyli. Oczywiście kupuję, jak widzicie, też nowości, ale staram się zebrać te albumy, które nie tylko wpłynęły na mój gust muzyczny, chociaż jak sami widzicie, na kanale tego death metalu za dużo nie ma, to jednak Litany Vadera bardzo mocno wpłynęło na to, jak ja postrzegam death metal, jaki death metal lubię, no to też jest po prostu album, do którego ja bardzo często wracam. I cały sens też kupowania przeze mnie winyli jest taki, żeby mieć na tym nośniku płyty, do których bardzo lubię wracać i z chęcią wyciągać je właśnie tutaj z półek, z szafki, która stoi za mną. I przyznaję się, że właśnie takie płyty, do których najczęściej wracałem na innych nośnikach, to są właśnie albumy, które wyciągam najczęściej z kopert, które kładę na talerzu gramofonu i których najczęściej właśnie z gramofonu słucham. Ode mnie to dzisiaj tyle. Jeżeli zastanawialiście się nad zakupem tego wydawnictwa, o ile w ogóle jeszcze można je kupić, no to teraz zobaczyliście, jak ono się prezentuje w wersji na jubileuszowej, na dwudziestopięciolecie wydania. Myślę, że albumu Litany Vader nie trzeba nikomu absolutnie przedstawiać i nie trzeba słuchać wcale death metalu, ale wystarczy być po prostu fanem muzyki metalowej, żeby znać ten album. I jeżeli choć minimalnie interesujecie się polską sceną metalową, to po prostu głupio jest tego albumu nie znać, bo to jest jeden z najlepszych albumów na scenie metalowej, jeśli chodzi o Polskę. Dziękuję bardzo za uwagę. Kanał można wesprzeć, kanał można zasubskrybować, moje social media można zaobserwować. Ode mnie to dzisiaj tyle. Widzimy się niedługo. Trzymajcie się. Na razie.